I yo, siemanko, ja jestem Agent XXD. Dzisiaj sobie pogramy w Lucky Bloki. A!
Chyba u ciebie są same złe. O, co to? Co to jest? Co to?
Schodki Lucky Blokowe, lol.
Szkoda, nie można... Co zrobiłeś?
Ej, mam przybliżony ekran.
Pokaż.
O shit.
A, tu masz sprint, gdzie ty? A.
Ej, nie mogę chodzić!
Serio fajnie.
No patrz!
No to no.
Nie mogę chodzić!
Grzyba mi się...
Jak obejrzysz mój filmik, to zobaczysz, jak to ciężko. Możecie do Oliwii i do mojego brata wpaść na kanał z innej perspektywy, jak oni grają ze mną.
A, szybko. A ja nie mogę szybko biegać.
O, już mogę.
A ja nie mogę szybko biegać.
A na końcu... O.
Golem! O, też. Na razie mam tylko dobrą rzecz, tylko ten mieczyk. Ej, co to?
Rzuciłem w tobą potko.
Tak?
Tak! A! A! Nie!
Widzisz?
Nie! Nie! Nie!
To jest zadzierać ze mną!
Nie! Nie! A! Nie!
<laughs>
To był twój golem! Ja nie wiedziałem o tym!
To jest mój golem. Oj, spadłem.
Już jestem daleko od was. Oliwia, wróć na mapce i kliknij ten guzik. Oliwia, chodź tu. I kliknij ten guzik. Musimy resetnąć.
A!
No, musisz kliknąć ten guzik. No. I do tyłu. I ten guzik.
Ten?
No.
Okej, zresetowałem.
W którą to stronę było? O, już jestem.
Co jest?
A! Armia Kamilów! Dobra. Resetło się.
Ja niebieski. Czerwony ja.
Ja nie, czerwony sio!
No to ja zielony. To ja wchodzę.
3, 2, 1. A jeszcze nie możemy.
Ej, nie możemy jeszcze. To każdy musi chyba wchodzić.
O. Dobra, 3, 2, 1. I za 3, 2, 1 zaczynamy. 3, 2, 1.
2, 1.
Każdy nagrywa, ty też każdy nagrywasz? A trudno, to nie nagrywam. O, Oliwcia.
O, fajnie. Co? Co to było?
Hehe, łuk. Hehe, bywaj. O kurde, o kurde, o kurde, zombiaki armia.
Haha.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Kto mnie strzela? A! Oliwia!
<laughs>
Mamy sobie nie przeszkadzać na torze, dobra?
Dobra, to ja idę dalej.
O, expa mam chociaż.
O, siekierkę nagrywam.
Nagrywasz, Oliwia?
O, Lucky Block wyskoczył mi.
O kurde, pająk, o kurde, pająk. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Żarełko, żarełko, żarełko.
Aha, nic nie przyszło.
Kamil, wiesz, że ja to nagrywam, nie? Oliwia, masz jakiś problem?
Nie.
Czy masz jakiś
Tak? Też nie mam problemu.
Nie, Oliwia, ja żartowałem.
<laughs> Co to?
Zamknij drzwi najlepiej.
O nie! A!
Oliwia, zamknij drzwi.
Już.
Dobra, my mamy...
No wreszcie!
Dawaj.
O, zbrojkę mam!
Ja jestem ślepy!
Ja też byłam ślepa.
O fuck.
Popatrz, co ja mam.
Będziecie oglądać mój filmik? Cicho, no już graj!
Co?
Wpadajcie też do Oliwii na kanał, bo będzie tam też jak gramy.
Tak.
Nie, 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 nie.
Po co ty kowadła?
Lawa tu była.
A ja umarłam.
Ja nic mogę tutaj przejść.
Co jest?
Halo? U mnie nic się nie da. Parkour!
Pomocy! Co jest? A, mam lucky bloka, żeby się podsadzić.
Spadaj ty. Zginąłem! Zginąłem!
Zapomniałam, co mam bloki.
Serio?
No.
Jakbyście chcieli z innego trybu odcinki, dogadajcie, nie? Możemy też coś nagrać.
Co to jest? Ośmiornice jakieś!
O Jezusie, ale...
Fioletowa lawa?
No, takie trochę dziwne, nie?
Pająk.
No nie, znów! O nie, parkour.
Byłam szara.
O nie, parkour, parkour, parkour.
Lawa!
O nie, spadaj. Spadaj stąd.
Nic nie przyszło. Ja nie mogę ruszać.
Co ruszać?
<laughs> Nie mogę się ruszać. Teraz wiem, jak to jest.
No, jesteś w dole.
Masz bloki do podsadzenia?
Nie! Patrz, nie mogę wyjść, jak to zniszczę, patrz!
Ale możesz się podsadzić czerwonymi blokami.
Ale patrz! Mam kolorowe jabłko. Ale Jezu, oszukałem gierkę! O, slajmik.
Nie, jak stąd wyjść?
Głupi. Masz...
Niewidzialne bloki.
Niewidzialne?
Ale ja szybki!
To zniszcz to.
Jestem szybki! O nie!
<gasps> Niewidzialne były. Co to za ryby wielkie?
Co to?
Co to za ryby wielkie?
Muszę to zniszczyć.
Patrz, co ona mi dała, nie mogę niszczyć.
Ja też.
My friend, musimy ją.
Łyżeczka mi dała! <laughs> Łyżeczka mi dała.
Ty gnoju.
Zginęły.
Muszę zobaczyć, ile to będzie. No serio?
Ja mam takie coś, co nie... No bo ja też nie mogę. O, patrz! Ty też to masz.
No. Bym to szybko zniszczyła, to może siekierą.
4 minuty.
O nie.
3, 3, 3, 3, 3!
Ile mam? Serio? Ile to będzie jeszcze trwało?
XD, naprawdę.
Kamil!
A, kurde!
Nie wolno oszukiwać. Kamil!
Jestem na twoim torze.
Kamil oszukuje!
XD.
U mnie się nie da skakać.
No to co, też możesz oszukiwać? Patrz, co ci zrobiłem. <laughs> Oszukujemy. Zginął.
Jak wy możecie? Ej, ja nie jesteśmy.
No ja też nie. Może teraz pogramy w Robloxa z naszymi widzami?
Dobra.
No my się zobaczymy za chwilkę. I dobra, już jesteśmy.
Na młotach!
To moja... Gdzie jest moja kuzynka?
Na dworze. Tutaj. Gdzie ty jesteś? No agent. Ej, nie ma się.
Chyba jeszcze raz dojdę, zaraz się zobaczymy. Dobra, i właśnie już jesteśmy na mapce. Musiałem też dać start. Subskrybujcie Oliwii kanał. Kwiatek 123.
No i twój kanał.
No my się zobaczymy zaraz na mapce. Elo, Elowina.
Elo.
No słuchajcie, no oni nie chcą wyjść z mapki, a my czekamy.
Bye.
Dobra, już wyszli z mapki. Ona wygrała. No, ona ewidentnie, ta dziewczyna wygrała. Moja kuzynka też nagrywa. Wpadajcie do niej na kanał.
No mówiłeś już to.
No wiem, wiem, ale Kwiatek 1, 2, 3. Game over. Dobra. Wchodzimy do tego gościa.
Jej. Nie tutaj.
Gdzie jest mój... O, jest Kamil! La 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 la.
O, 5 na 100% to będzie.
To. No tak, to.
To.
Kamilek! Siemano! To jest mój braciszek, a to moja kuzynka.
6 jest tego. Ja idę do piwnicy.
Poczekaj na mnie, ja też pójdę, na pewno pójdę, nie? Na pewno, na pewno. A jak wam się filmik spodoba, dajcie lajka, subskrypcję, zachęcam do subskrybowania kanału, bo tu filmy są prawie codziennie.
No prawie, no prawie, nie tak cały czas.
Ja, czekajcie chwilę, dajcie stop.
Ja
Dobra, siemano, Oliwia, moja kuzynka jest młotem.
jestem słabym.
Jakbym słyszał jej serce, ja nie wiem, co bym zrobił, ale bym uciekał. A! Jest światło, jest światło! Nie, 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 nie! Kurde.
Chodźmy. O, shit, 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 shit. Oliwia, ja cię lubię, ja jesteś moją ulubioną kuzynką, nie? Wiesz?
Nie lubisz Klaudii.
Ty jesteś moją ulubioną. Nie!
Chodź szybko do góry!
Jak mam uciec, jak ona włącza sprinta co chwilę? Nie! Nie, nie, nie! Kurde!
Muszę tam wejść!
Złapała mnie!
Muszę jakoś tam wejść. Otwieraj się.
Nie! Nie! Nie, tu jest kapsuła! Tu jest kapsuła! Dziękuję, Oliwciu, za moją przysługę.
Poczekam tutaj.
Ej, no nie kamp!
Dobra.
Kamperko jedna. No idź stąd, bo ty kampisz!
Kampi. Kampi.
No nie ma tak, idź stąd tam gdzieś.
Ale ktoś cię uwolnił. O, Kamilek.
Kamil ci ucieka. Kamil ci ucieka. Help me!
Kamilek!
Help, help me!
Co? Co to jest? Co to jest? Jakiś kraj przy oblewlu.
Dobra, już po mnie nikt nie przyjdzie. Już nikt po mnie nie przyjdzie. Oj, nasz kuzyn przyszedł. Siema!
No.
Zamknij drzwi, Patrysiu. Siema. No. Dobrze. A może być, zostaw, Patrysiu.
O nie, Sylwester
3, 2, 1.
Jeden.
No nie! <laughs> To wszystko przez tą głupią dziurę. Mogłem przez nią nie włazić. O, coś we mnie strzela, no. Dobra, i oglądamy ich. No, Oliwka, mówię ci naprawdę, jesteś normalnie nie wiem co, nie? Jesteś strzała. Aj, tu mój braciszek. Auć, mój telefon. Uciekaj, Kamil, uciekaj, nie? Uciekaj. A my się zaraz zobaczymy, jak już złapię wszystkich, albo wszyscy uciekną. Eluwina. No, Oliwia nie może dać stop, bo ona jeszcze gra. Eluwina.
I cię złapałam!
Dobra, jesteśmy na mapce z moją kuzynką. Kuzynką.
A to nie tu się wychodzi.
Ja też idę na noc zagłosować.
Ja?
Wpadajcie do Oliwii na kanał, bo tam będzie też jak nagrywa. Ty! Jak nagrywa to samo ze mną. To teraz ja ciebie szukam, nie? Liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10. Minęło. Nie wiem, przybliżoną kamerę, to nie wiem, gdzie byłaś.
Co za gnida? Gdzie ona jest?
<laughs>
Nie.
Gdzie ty idziesz?
No hello. Pierw tu sprawdzam. Nie ma. A, cześć Oliwcia.
<laughs>
Teraz też... A, już nie zdążysz.
No właśnie.
Już nie zdążysz.
Ale wreszcie mnie złapał, znalazłeś.
Ja nie chcę być motem, bo wtedy będę chciał wszystkich powybijać.
Ja też tak chcę być, bo już byłam.
No, ja... No.
Nie! Ja! Jak się urodziłam w tym... Tutaj, ale...
Nie będę was łapał, obiecuję. Zaufacie mi?
No. Ale ja...
Zaufajcie mi.
Ej, ja! Ty! A potem na przykład może być Kamil.
Gdzie jesteście? Ty jesteś taki...
Ja jestem sobie...
No.
Ja jestem w ceglanym domu.
Bądź koło tej stodoły, Oliwia. Dobra? Nie bój się. Zaufasz mi? Nie tak, że jak Kamilowi zauf. Bądź tam.
Uj, widziałem cię!
Nie wiem, gdzie jesteście. No zejdź do mnie.
Twoje światło! Siema.
Siemandero, a gdzie jest Oliwia?
Widzę hakowane konto.
O nie!
Oliwia, no stój tam. Dobra? Stoisz?
Stodołę znalazłem!
No, czemu uciekłaś?
Nie jestem to.
Znalazłem stodołę.
Koło białej.
Odejdźcie, ja was nie łapię, muszę jednego gościa tylko złapać. Dobra, sam się prosisz.
Ja ten...
Dobra, już go złapałem. Tylko jak mi go uwolnicie, to będziecie tacy jak on. Będziecie siedzieć.
Okej, nie. Dobra, ja go nie uwolnię.
Mam kompa!
Idę szukać kompa.
Jestem w takim małym komóreczce małej.
Małej?
Tak.
Dobra.
Dam ci znać zaraz, okej?
Aha.
Tylko będzie te...
Tylko nie uwalniajcie tego gnoja.
No.
Wy możecie się hawokować, możecie uciekać.
To ja.
Ktoś hakuje.
No to Kamilek, zostaliście tylko wy.
Idę do... Ale nie zniszczysz nas, jak nam wygrać?
Nie. Możecie, bo wy nie...
Kamil.
Widziałem twoje światło!
Wiem! O tak to bym rozwalił was w 5 sekund.
No.
Złapałbym was szybko. Siemanderko.
Co?
Idziesz tu, Oliwia, w ogóle? A on wyszedł, zostaliście tylko wy.
Gdzie?
Czemu poszłaś se? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No to chodź do nas. Chodź, nie bój się.
O, cześć!
No nie bój się, nic ci nie zrobię.
Masz niebieskie światło.
No bo se kupiłem. Pokaż. Ej no. Patrz, jaki młot mam.
Cześć, no fajne.
Zhakowane.
Ja już wiem, gdzie jest komp.
No idź! Idę za tobą.
<laughs> Siema.
Czemu za nami łazisz?
A żeby jakby byście chcieli mnie oszukać.
Aha.
A patrzcie, to co zaraz zrobię!
To ty. Co ty robisz?
Nie, to nie tak. W którą to stronę?
Zhakowany.
Poczekajcie, patrzcie!
Chodź, Karol.
<laughs> Tańczę.
Tańczysz! <laughs> Wyżej? Nie, to chodź na dół. A!
Czemu wy się mnie boicie, jakbyście przede mną uciekali?
Nie, my szukamy kompa.
Jakbyście... Gdzie wy jesteście?
No tutaj.
Jest ciekawy dom.
Nie wiem.
Nie wiem. Jaka ta muzyka. A ty tak łazisz, jakby się chciało nas złapać. To to chcesz? Nie wiem.
No idę za Kamilem, bo on wie.
No.
Kto, co robisz na konia? Hello? Chodź, ja wiem, gdzie jest komp. Kamil, chodź. Jezu, on mnie ufa.
Kurde, tu nie ma.
No czemu przede mną uciekacie? No bo was złapię zaraz.
Tu będzie komp. O,
Ej.
Doprosiłaś się do tego. Żartuję, chodźmy do labiryntu. Tam. Nie bój się i nawet nie idę w stronę kapsuły. Tylko ja wiem po prostu, gdzie jest komp. Wiesz? Tylko nie uciekaj mi z haka.
No.
Bo nie jestem taki głupi. A jak? To nie. Gdzieś tu powinien być. Uciekłaś mi.
Nie, to nic. Zabij.
Ja nie chcę cię zabić, Oliwia. Wychodzimy, sama se szukam. Może tu będzie, co?
No może.
A ja mam światło i wszystko widzimy, gdzie łazimy. No! To jest jakiś ceglany dom! Nie zrywaj mi się z haka, ja wiem, gdzie on jest. Dobra? Nie jestem takim głupkiem. Tamtego uwięziłem, bo mnie wnerwił.
To ty mnie tak ciągniesz. Nie wziąłeś mnie.
Jak to dziwnie wygląda. Jezus Maria, patrz na mnie, patrz!
Nagrywasz?
<laughs> Nagrywam, odpadłam.
Chodź do mnie na górę, nie? No na górę, no.
A ja już mam.
No. Nie tędy.
Idę.
Mam kompa!
No, ona też ma na górze.
Mam kompa.
Kamil robi tego, a ty. Oliwciu, jak zrobisz kompa, nie uciekaj, obiecuję, okej?
Co?
Nie uciekaj, ja cię nie złapię. No złapię cię na linę, ale nie pójdziemy do kapsuły, tylko gdzieś indziej, dobra?
No.
Kamil, robisz tam? Idę zobaczyć do ciebie. Jak zrobisz, to nie uciekaj.
Mhm. Dwa kompy zostały.
No Kamil robi pierwszego, a ty drugiego. Sorry, chciałem kliknąć. No.
No co jest? Wciskam w to. Zaraz przeskakuję. Co ty robisz?
Tańczę.
Aha. 56.
O, prawie cię uderzyłem. Idę zobaczyć jak Kamila. Nudno być młotem, ale...
Ja już hakowałem.
Oliwia, chodź do Oliwii. Idziesz? O, przez ciebie nie mogę wskoczyć.
No Jezu. I zaraz hakuję.
Kamil uciekaj, Oliwia nie.
Czemu?
Zaufaj mi. Patrzcie do mnie na ekran, gdzie idziemy. Gdzie pójdziemy?
Te drzwi! Mogę wejść?
Możesz wyjść. Kamil gdzieś poszedł tam.
Muszę teraz się naluzować.
<laughs> No. Nie bój się, nic ci nie zrobię. Kamilek uciekł, jeszcze ty. No idź. Sio.
Otwieram.
A ja mam fajny młot!
Jak ty skakałeś?
Dobra, elo.
Dzięki. Elo. Kwiatek jeden. Nie no. Elo.
Ja mam fajny młot! Ja wam mówię.
To was nie będę łapał.
Siemaneczko, znowu jesteśmy na mapce. Piepsie. Super. Ile twój odcinek trwa?
Ja?
12 minut, a nie 20. Będziecie oglądać mój filmik? Kto będzie oglądał mój filmik?
Ja.
Ja. I tutaj Oliwia!
Nie tu. Ja tu.
To ja już bym kończył. Oliwia, ty nie, bo ty masz mało jeszcze odcinków, wiesz?
No.
To ja się żegnam. Eluwina!